Moja przygoda z fotografią zaczęła się w pracy. Na co dzień redaguję stronę internetową w w w kropka kraków kropka p l, robię to już od ponad sześciu lat. I w pewnym momencie zauważyliśmy, że jednak informacje ze zdjęciem no, są znacznie bardziej czytane, więc po prostu no, wziąłem aparat ten, który był w tym momencie w biurze, to był jakiś starszy aparat firmy Sony i zacząłem robić zdjęcia, czy z konferencji prasowej, czy z jakichś innych imprez organizowanych przez Urząd Miasta Krakowa. No i później generalnie temat się rozwinął, dorabiałem się coraz lepszego sprzętu, też wiadomo, że nie tylko o sprzęt chodzi, także generalnie już ponad cztery lata, cztery lata jestem na miejskich imprezach, uwieczniam te miejskie imprezy i gdzie się da, staram się te zdjęcia publikować i dawać, nie tylko na stronie. Skończyłem dziennikarstwo, po dziennikarstwie zacząłem pracować w korporacji. Przyznam szczerze, że źle się czułem w takiej korporacyjnej machinie, zacząłem szukać czegoś bardziej związanego z moim zawodem. Złożyłem podanie do urzędu, no i poczekałem dwa trzy miesiące, zgłosił się ktoś do mnie, że akurat poszerza się zespół strony internetowej i tym sposobem trafiłem właśnie do biura prasowego w Urzędzie Miasta.
Mhm. A jakbyś mógł powiedzieć parę słów o tym, jak wygląda specyfika pracy fotografa Urzędu Miejskiego, bo to jest trochę inna praca niż...
Czy ja nie jestem do końca fotografem Urzędu Miejskiego, bo jest Wiesław Majka, któremu absolutnie nie chcę pracy odbierać. Jest on etatową osobą, która zdjęciami się zajmuje w urzędzie. Ja robię w zasadzie rzeczy te, które Wiesław, chociaż nie zawsze, natomiast Wiesław Majka jest tam zawsze, gdzie jest pan prezydent, a jeśli są imprezy gdzieś, gdzie pana prezydenta nie ma, wtedy jestem tam ja. Plus robię też zdjęcia na potrzeby strony internetowej. Jak wygląda specyfika pracy? No, w zasadzie całe biuro prasowe na pewno nie czujemy się urzędnikami, znaczy nie jesteśmy osobami, które pracują od do. Jesteśmy zazwyczaj przez długi, długi czas do dyspozycji, jeszcze w takich momentach, nie wiem, jak jest powódź, gdzie stronę na przykład redagowaliśmy dosłownie dwadzieścia cztery godziny na dobę, zamienialiśmy się, nie spaliśmy po nocach, więc my się śmiejemy, że zawsze dziennikarze o nas mówią, że jesteśmy urzędnikami, natomiast urzędnicy o nas mówią, że jesteśmy dziennikarzami, więc no, na pewno jesteśmy niestandardowi. Absolutnie nie cenzuruję. Myślę, że pewnie akceptuję zdjęcia takie oficjalne, które gdzieś tam są później wysyłane w różne miejsca, natomiast nie, te zdjęcia, które są na stronie, to zazwyczaj jest mój wybór albo wybór kogoś z moich kolegów, którzy też oglądają zdjęcia i pomagają mi dokonać wyboru.
Mhm. Patrzyłeś na budynek Urzędu Miasta pod kątem fotograficznym jako fotograf? Zastanawiałeś się w ogóle nad
Od momentu, jak dowiedziałem się, że będziemy robić Photo Day.